Znajdujemy się w Łęczyckiej Zagrodzie Chłopskiej, czyli muzeum na wolnym powietrzu, stanowiącym część Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi, złożonym z części zagrodowej, w której możemy zobaczyć trzybudynkową zagrodę złożoną z glinianego domu yy, mieszkalnego, yy, glinianego budynku inwentarskiego z szopą na torf oraz stodoły oraz towarzyszącej jej części rzemieślniczo-przemysłowej złożonej z wiatraka kozłowego, olejarni, kuźni oraz wybudowanych na cele warsztatowe pieca garncarskiego i pieca chlebowego. Generalnie Łęczycka Zagroda Chłopska ilustruje warunki życia i pracy mieszkańców wsi łęczyckiej w latach trzydziestych dwudziestego wieku, ilustrując warunki życia średnio zamożnej rodziny chłopskiej.
Jesteśmy w olejarni, która powstała w dwa tysiące trzynastym roku, trzynastego lipca. Przeniesiona została z województwa skierniewickiego, która powstała tamta olejarnia w czterdziestym ósmym roku, a pracowała do dwutysięcznego roku.
W zakładzie tłoczono olej, który był przez olejarza, tak, prowadzącego olejarnię, który był uruchamiany dwa razy w roku, czyli przed Bożym Narodzeniem i przed świętami wielkanocnymi. Natomiast y, przez pozostałą część roku y, był nieczynny.
W kulturze materialnej tłoczenie oleju aż po wiek dwudziesty należało, obok młynarstwa i kowalstwa, do najbardziej rozpowszechnionych rzemiosł społeczności tradycyjnych. Popularność techniki pozyskiwania oleju na zimno wynikała ze znaczenia surowca w gospodarce. Obok powszechnego wykorzystywania w kuchni, olej roślinny stosowano do konserwacji maszyn, wyrobów farb, oświetlania pomieszczeń, w kosmetyce i lecznictwie. Wyrób oleju na ziemiach polskich był już praktykowany na początku pierwszego tysiąclecia naszej ery. Znajomość tego przetwórstwa u dawnych Słowian poświadcza stara nazwa oleju – masło, do dziś używana w językach rosyjskim i bułgarskim.
W tej olejarni można tłoczyć olej z siemia lnianego.
Olejarnia, w, którym, w której się znajdujemy, została zakupiona w miejscowości Mszadla pod Lipcami Reymontowskimi. Jej urządzenia zostały tutaj przeniesione do, do skansenu, został zrekonstruowany budynek, w którym one się znajdowały. Część tych urządzeń pochodzi jednak ze znacznie starszej olejarni, być może jeszcze z okresu międzywojennego. Są to urządzenia, jak na przykład prasa do tłoczenia oleju, w dużej mierze skonstruowane według własnego, oryginalnego pomysłu, mimo pewnego ogólnego wzoru, który pozwalał na konstruowanie tego rodzaju pras.
Są trzy etapy tłoczenia oleju. Pierwszy etap to jest zgniatanie ziarna, które jest potem mieszane troszkę z wodą, z tego względu, że przy podgrzewaniu, żeby się nie przypaliło. Drugi etap tego tłoczenia to jest podgrzewane w kociołku, w którym jest palenisko i przy podgrzaniu około tam dwudziestu, piętnastu do dwudziestu minut wyjmowano, wkładano w płachtę lnianą, którą zawinięto i wkładano do prasy. Ta prasa jest robiona w zasadzie nie pionowa, tylko pozioma, bo to jest na długim ramieniu. Po włożeniu tej płachty lnianej z, z tym siemiem lnianym wkładano tłok i dociskano aż do wytłoczenia oleju.
W kuchni ludowej olej miał wszechstronne zastosowanie, szczególnie w kręgu kultury chrześcijańskiej. Jego spożywanie było ściśle związane z różnorodnymi postami w okresach, w których spożywanie tłuszczy pochodzenia zwierzęcego było zakazane lub ograniczone. W stanie surowym spożywano olej świeży, najwyżej kilkunastodniowy. Powszechnie przyjętym zwyczajem było, że idąc do olejarni bić olej, zabierano ze sobą sól, chleb i cebulę. W świeżo wyciśniętym oleju namaczano kawałki chleba, nabierając na nie talarki posolonej cebuli. Podczas degustacji wyrażano opinię o jego właściwościach smakowych i zapachu. Na co dzień olej w charakterze omasty był używany do tłuczonych ziemniaków lub żurów. W okresach Wielkiego Postu spożywano twaróg z olejem i cebulą. Bardzo popularne było spożywanie oleju z cienko pokrojoną cebulą i ziemniakami w mundurkach. Olej zasmażany z cebulką dodawano do niemal wszystkich potraw.
Olejarnia była, możemy zaliczyć do, do zakładów no, drobnoprzemysłowych, obsługiwanych przez, właśnie przez, przez olejarza, któremu w pracy pomagali jego, jego klienci, czy też członkowie rodziny. Również oczywiście i po drugiej wojnie światowej olejarstwo jeszcze było czynne i głównie wówczas już wyrabiano olej rzepakowy czy z gorczycy. Natomiast no, pozostałe surowce raczej wyszły już wówczas z użycia.
Na dwanaście kilogramów siemia lnianego można było utoczyć jak dobre ziarno od dwóch do dwóch i pół kilograma, dwóch i pół litra oleju.
Do czego olej tutaj, który możemy zobaczyć właśnie jako efekt już tak końcowy całego procesu wyrobu oleju, do czego służył? No więc służył oczywiście i w gospodarstwie domowym, tak, jako olej spożywczy. Także olej po odpowiednim odstaniu służył na przykład jako pokost, a także w procesie wyrobu oleju sprasowane, na przykład siemię lniane, tak zwany makuch, służył jako karma dla bydła.
Najczęściej wykorzystywanymi roślinami do wyrobu oleju były len, konopie, mak, rzepak, gorczyca, słonecznik, dynia oleista, lnianka. Tłoczono też olej z orzechów buka, pestek derenia świdwy, orzechów laskowych.
Olejarstwo prowadzili gospodarze jako dodatkowe zajęcie, tak, jako źródło dodatkowych dochodów w gospodarstwie. Natomiast jeżeli olej tłoczono na przykład w małych miasteczkach, czy nawet w dużych miastach i, i olejarnie miały postać no, większych zakładów przemysłowych, tak, no to wtedy olejarstwo wtedy mogło mieć znaczenie, tylko musiał być to, to samodzielny zakład.
Skansen w Kwiatkówku jest jednym z niewielu miejsc w kraju, gdzie można poznać tajniki odchodzącego do historii zawodu wiejskiego olejarza. Liczna obecność gości zainteresowanych zanikającą profesją potwierdza zasadność utrzymywania w sprawności technicznej urządzeń z przeszłości, dzięki którym można ocalić od zapomnienia ludową tradycję.